Najbliższą sąsiadującą gwiazdą Układu Słonecznego, o której wiemy, jest Proxima Centauri. Jest to mały czerwony karzeł znajdujący się około czterdzieści bilionów dwieście osiem miliardów kilometrów od nas. Lub przekładając na trochę lepszą skalę, to jest to około cztery i jedna czwarta lat świetlnych od nas. Może wydawać się, że to gigantyczna liczba, ale w odległościach kosmicznych to tak jakby zobaczyć jakiś obiekt metr od nas, czyli całkiem blisko. Kawałek za tą gwiazdą znajduje się też w niedużej odległości od nas układ potrójny gwiazd. Nosi nazwę Alpha Centauri. Znajduje się on cztery i trzydzieści siedem setnych lat świetlnych od nas. Odległość pomiędzy Alpha Centauri a Proximą Centauri wynosi zatem około dwanaście setnych lat świetlnych, czyli jeszcze mniej niż pomiędzy nami a tamtymi układami. I teraz wracając na razie do Proximy Centauri. Wokół tej gwiazdy krążą trzy do tej pory odkryte planety tego układu. Nazwy to Proxima Centauri B, C, D. Nie orbitują akurat w kolejności, jaką podałem, są one w kolejności, w jakiej zostały odkryte. Jak pewnie większość też słyszała, na Proximie Centauri B prawdopodobnie występują warunki sprzyjające życiu. Co gdyby ta mała gwiazda dzisiaj wybuchła? I czy w ogóle byłoby to możliwe? Zacznę od tego, że gdyby gwiazda wybuchła dzisiaj, to jak łatwo wywnioskować, nie dowiedzielibyśmy się o tym jeszcze przez jakiś czas. Dokładniej to cztery i jedna czwartą lat. Musielibyśmy tyle poczekać z racji na to, że odległość od nas do tej gwiazdy właśnie tyle wynosi, a jest to odległość lat świetlnych. A jak wiadomo, na ten moment nic nie może poruszać się szybciej niż światło. Załóżmy na ten moment, że jeszcze taki wybuch nie nastąpił. Czy w ogóle mógłby nastąpić? Mogłoby się wydawać, że skoro to jakaś gwiazda, to na pewno jest to tylko kwestia czasu, zanim dojdzie do wybuchu gwiazdy. Ale tak nie jest. Otóż Proxima Centauri B, tak jak już wspomniałem, czerwony karzeł, czyli mała gwiazda z małą masą. Ta masa to około dwanaście i pół procent masy Słońca, czyli tak nadal przewyższa to masę Ziemi. We wnętrzu gwiazdy dochodzi do fuzji termojądrowej, w której atomy wodoru łączą się ze sobą, przez co powodują ciepło oraz tworzą przez to też trochę cięższe atomy helu. A przez to, że we wnętrzu gwiazdy następuje całkowita konwekcja, czyli przenoszenie ciepła, powstaje cyrkulacja atomów. Przez co hel, który w innych gwiazdach gromadzi się w środkach, w tym przypadku jest porozrzucany po całej gwieździe. A co za tym idzie, takie czerwone karły spalają znaczną większość paliwa, bo na przykład nasze Słońce podczas swojego życia zużyje tylko około dziesięć procent wodoru podczas syntezy. Jest jednak coś, co nie jest zagrożeniem tutaj na Ziemi. Bo w końcu Proxima Centauri nie wybuchnie w spektakularny sposób, a raczej dożyje sobie spokojnie cztery i osiemdziesiąt pięć setnych razy dziesięć do dziewiątej lat. Więc całkiem sporo. A tym zagrożeniem są rozbłyski gamma, które takie gwiazdy powodują. Takie rozbłyski mogą osiągać wielkość gwiazdy, a ponadto osiągać temperatury sięgające nawet dwudziestu siedmiu milionów kelwinów. Dużo. Wspomniałem też o drugim układzie, który jest niewiele dalej od Proximy Centauri. O Alpha Centauri.
czyli taki, w którym związane są ze sobą grawitacyjnie trzy gwiazdy. Może wydawać się to niespotkane w kosmosie i dosyć wyjątkowe, ale ich występowanie szacuje się na liczbę nieprzekraczającą dwudziestu procent, czyli i tak całkiem sporo. Gwiazdy w tym układzie nazywają się Rigel Kentaurus, czyli po prostu Alpha Centauri A, Toliman, czyli B oraz co ciekawe już wspomniana dzisiaj Proxima Centauri. Będę mówił odnosząc się do tego układu tylko o Alpha Centauri A i B, bo na ten moment jest jednak trochę drogi pomiędzy Proximą a Alpha Centauri. Ciekawe wydaje się to, że Alpha Centauri A ma masę lekko większą od masy Słońca, bo jeden i jedna dziesiąta masy Słońca, a Alpha Centauri B ma masę lekko niższą, bo około dziewięć dziesiątych masy Słońca. Tak więc widać, że tutaj masy znacznie się zmieniają w porównaniu do poprzedniego układu. Ale czy tutaj jest ryzyko wybuchu takich gwiazd? Też dla nas na szczęście nie, bo ich masa jest po prostu za mała. A co gdyby w jakiś sposób spadały prosto na siebie? Czy wtedy jest ryzyko, że mogłoby dojść do wybuchu? Mówiąc inaczej, czy doszłoby do powstania supernowej? Też nie. Zależnie od prędkości, jaka by towarzyszyła, mogłoby dojść do połączenia się w jedną większą gwiazdę, która świeciłaby mocniej i oczywiście byłaby masywniejsza. Taką gwiazdę nazywa się błękitnym maruderem. A kiedy prędkość byłaby odpowiednio duża, to po zderzeniu się takich gwiazd doszłoby do powstania gigantycznej chmury wodoru. Gdyby ktoś był w okolicy, miałby małe szanse na przeżycie, ale nadal większe niż przy supernowej. Można to porównać do zderzenia się dwóch aut. W momencie, gdyby samochody jechałyby powiedzmy z prędkością dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę każde, to byłoby widać jakieś uszkodzenia, ale nie byłyby one znaczące. A gdyby auta wykonane były z jakiegoś gazu, to połączyłyby się ze sobą w większą kulę. A w momencie, gdyby samochody jechały z prędkością trzystu kilometrów na godzinę, to wtedy trzeba by było szukać kawałków tych samochodów na dużych odległościach. Czyli kiedy ponownie te auta byłyby stworzone z gazu, to ten gaz w momencie zderzenia rozproszyłby się na duże odległości. Jak więc widać, nie ma widocznego zagrożenia ze strony tych dwóch układów. Jednak jak wiadomo, w kosmosie wszystko się porusza. I tak samo jest z gwiazdami. Dobrym przykładem tego jest gwiazda Bernarda. W ciągu kilkunastu lat przemierzyła na kawałek drogi, a co ważniejsze, znajduje się na ten moment też całkiem niedaleko od nas, bo tylko sześć lat świetlnych od nas. Co bardziej ciekawe, gwiazda w przyszłości będzie jeszcze bliżej nas, bo zbliży się na około trzy i osiem dziesiątych lat świetlnych, czyli jeszcze bliżej niż Proxima Centauri. Stanie się to blisko roku jedenaście tysięcy siedemset, czyli plany na ewentualną podróż na orbitę tej gwiazdy muszą jeszcze trochę poczekać. Ważniejszą kwestią jest to, czy jest dla nas zagrożeniem, czy grozi wybuchem? Nie, bo masa tej gwiazdy to trochę powyżej jednej dziesiątej masy Słońca, czyli z tego co powiedziałem wcześniej, jest ona czerwonym karłem, który będzie spokojnie spalał swoje paliwo przez wiele lat. Mógłbym tak jeszcze wymieniać kolejną i kolejną gwiazdę, ale jak wiadomo, gwiazd we wszechświecie jest bardzo, bardzo dużo i zajęłoby mi to co najmniej dwie godziny, żeby każdemu pisać. No, może lekko przesadziłem, bo może jakąś godzinę, ale i tak dużo.
Na początku powiedziałem o najbliższej gwieździe sąsiadującej z Układem Słonecznym. A jaka jest najbliższa gwiazda, która sąsiaduje z Ziemią? Może też Proxima Centauri? Nie, to nasze Słońce. Jak powszechnie wiadomo, wygląda jak gwiazda, zachowuje się jak gwiazda, działa jak gwiazda, świeci jak gwiazda, więc jest gwiazdą. Tylko czy nasze Słońce jest dla nas zagrożeniem? Oczywiście, że tak. Dlatego lepiej stosować filtr U V. A czy grozi wybuchem? Też nie. Nasze Słońce może i nie spowoduje gigantycznego i bardzo jasnego wybuchu, ale za to spowoduje, że za około pięć miliardów lat stanie się czerwonym olbrzymem. I jest bardzo wielkie prawdopodobieństwo, że Ziemia stanie się porannym śniadaniem naszej gwiazdy. Czyli plany na życie można jak najbardziej tworzyć i realizować. A za to nasza gwiazda będzie po tym czasie powoli gasnąć, żeby odejść na zawsze w zapomnienie. Albo z drugiej strony można trochę pomóc naszej gwieździe, aby w przyszłości mieć ogromne fajerwerki. Potrzebne będzie dużo czasu i jeszcze jakieś siedem słońc. Albo nawet trochę więcej, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo kosmicznych fajerwerek. Otóż od około ośmiu mas Słońca gwiazdy tak masywne mogą spowodować wybuch supernowej. Gdyby doszło do takiej eksplozji w naszym Układzie Słonecznym, to na pewno Ziemia by tego nie przetrwała. Chociaż po tym wydarzeniu mielibyśmy jeszcze około osiem minut i dwadzieścia sekund niewiedzy. Gdyby Słońce wybuchło w tym momencie, nie wiedziałbyś tego. Ta informacja jeszcze by tutaj nie dotarła. Światło ani grawitacja nie pokazywałyby tego, że coś się wydarzyło. Gorzej w momencie, kiedy pierwsze informacje dotarłyby o tym, że Słońce postanowiło wybuchnąć, bo w pierwszych sekundach pozbylibyśmy się prawdopodobnie całej atmosfery. Co nie jest zbyt ciekawą opcją. Na dodatek wszystko zaczęłoby się rozgrzewać, a dodatkowo, gdyby jakimś cudem komuś udało się przetrwać, to przyszłoby po niego promieniowanie. Alfa, beta, gamma, kosmiczne i wiele więcej. Czyli no, nie za ciekawy koniec. A czym właściwie są te supernowe i jak powstają? Słońce, jak i reszta gwiazd, składa się z pyłu i gazu gęsto połączonego ze sobą grawitacyjnie. I gdyby mieć pojazd, który jest odporny na każdą temperaturę i na każde ciśnienie, to byłoby możliwe wlecenie z jednej strony gwiazdy i wlecenie drugą stroną bez problemu. Oczywiście w gwieździe występuje też jądro, wokół którego skupione są gazy, więc podczas takiej podróży najlepiej je ominąć. Same supernowe to po prostu wybuchy gwiazd. Taki wybuch jest bardzo jasny i często kiedy takie coś następuje, to ta jasność porównywalna jest do jasności galaktyki, czyli bardzo dużo. Taki stan rzeczy nie utrzymuje się przez długi czas, bo przeważnie w przeciągu kilku miesięcy ten obiekt powoli gaśnie. Za to pozostawia za sobą ogromną mgławicę, która prawdopodobnie w przyszłości wytworzy inne kosmiczne obiekty. Jak wtedy wybucha supernowa? Szybko. Jest kilka sposobów na to, czemu supernowa wybucha. Ja podam tylko dwa przykłady. Pierwszym z nich jest supernowa typu jeden A. Taki wybuch następuje w układzie podwójnym gwiazd, czyli w takim, gdzie są dwie gwiazdy. Pierwszą gwiazdą jest zwykła gwiazda, natomiast drugą jest biały karzeł węglowo-tlenowy. Białe karły są pozostałościami po starych gwiazdach. I właśnie ten biały karzeł w momencie, kiedy zaczyna zabierać materię gwieździe, z którą podróżuje, powoduje, że właśnie ta gwiazda gromadzi zbyt dużą ilość materii. To powoduje przez to wybuch, który znamy pod określeniem supernowej.
Teraz czas na drugi rodzaj supernowych, który po części dokładniej wyjaśni, dlaczego supernowe typu pierwszego wybuchają oraz jak wybuchają supernowe typu drugiego. Jak już dzisiaj powiedziałem, w gwiazdach dochodzi do fuzji, która powoduje łączenie się wodoru w hel i oczywiście na tym się nie kończy. W masywnych gwiazdach, w przeciwieństwie do czerwonych karłów, cięższe pierwiastki kierują się do centrum gwiazdy, a z racji na to, że hel jest cięższy od wodoru, to kieruje się on do centrum, gdzie jest wystarczająca temperatura i gęstość, która podobnie jak przy wodorze powoduje fuzję pomiędzy atomami helu. Łączenie się atomów helu nie jest tak duże jak łączenie się wodoru. Po dłuższym czasie złączenia się helu powstaje kolejna warstwa rdzenia wewnątrz gwiazdy, która teraz jest stworzona z węgla. Potem następuje synteza węgla. Podczas tego procesu widoczny jest spadek energetyczny, który spowodowany jest produkcją neutrin, co powoduje proces tej reakcji szybszy niż w innych przypadkach. I tutaj przechodzimy do ważnego momentu długiego życia gwiazdy, bo praktycznie do końca jej istnienia. W momencie, kiedy gwiazda zaczyna produkować nikiel pięćdziesiąt sześć, czyli izotop niklu, który w przeciągu kilku miesięcy rozpada się radioaktywnie na kobalt pięćdziesiąt sześć, a potem na żelazo pięćdziesiąt sześć, z tego powodu, że żelazo i nikiel mają najwyższą energię wiązania nukleonów ze wszystkich pierwiastków, czyli innymi słowy energia jest na tyle duża, że jądra tych atomów się nie rozpadną, a co za tym idzie nie dochodzi do fuzji, która dawałaby energię, wewnątrz gwiazdy tworzy się rdzeń żelazowo-niklowy, który powoli rośnie. Ten rdzeń nie jest pozostawiony tak sobie, że był. Przez swoją masę tworzy bardzo dużą grawitację, a nie ma żadnych procesów, które by to równoważyły w postaci fuzji, która powodowałaby wysoką temperaturę, która przeciwstawiałaby się sile grawitacji, przez którą gwiazda mogłaby się zapaść pod własną masą. W tym rdzeniu materia jest tak gęsta, że elektrony są zdegenerowane, czyli są w większej ilości stanów kwantowych niż normalnie, a to powoduje, że niemożliwe jest dalsze zagęszczanie się rdzenia. Kiedy masa takiego jądra przekroczy tak zwaną granicę Chandrasekhara, czyli bliską jednej i cztery dziesiąte masy Słońca, następuje katastrofalne zawalenie się jądra. Zewnętrzna część jądra osiąga bardzo duże prędkości, bo około dwadzieścia trzy procent światła, czyli blisko siedemdziesiąt tysięcy kilometrów na sekundę, gdy zaczyna zapadać się do środka gwiazdy. Tak szybko kurczący się rdzeń powoduje, że podczas tego procesu wytwarzane jest bardzo dużo ciepła, które ze sobą wytwarza wysokoenergetyczne promieniowanie gamma, które z kolei powoduje rozpad jądra żelaza na jądro helu i wolne neutrony przez fotodezintegrację. W momencie, kiedy zaczyna zwiększać się gęstość rdzenia, zaczyna być opłacalnie energetyczne łączenie się elektronów z protonami, w wyniku którego powstają neutrony i kluczowe dla całej supernowej cząstki elementarne zwane neutrinami. Jeżeli kiedykolwiek ktoś z was słyszał o neutrinach, to zapewne wiecie, że neutrina prawie wcale nie wchodzą w interakcję ze zwykłą materią. I całe miliony neutrin przelatują przez was w tym momencie. I mogłoby się wydawać, że podczas wybuchu supernowej ich obecność jest obojętna. Ale tutaj słowo prawie jest dużo różniące się od nigdy. Ponieważ w takiej ilości, jakie są wytwarzane podczas tego wydarzenia w jądrze gwiazdy, prawdopodobieństwo interakcji bardzo się zwiększa. Przez to, że rzadko zachodzi interakcja pomiędzy nimi a zwykłą materią, pozwala im to na ucieczkę z jądra, przy tym zabierając energię i przyspieszając zapadanie się rdzenia. Gdy jednak jądro odłącza się od warstw zewnętrznych gwiazdy, niektóre właśnie z niby nic nieznaczących neutrin pochłaniane są przez zewnętrzne warstwy gwiazdy, powodując wybuch supernowej. A to wszystko w kilka milisekund. Czyli w takiej chwili moglibyście się nawet nie dowiedzieć, że takie coś się wydarzyło, jeżeli byście byli blisko takiej wybuchającej gwiazdy. Wasze oczy nie zdążyłyby nawet przetworzyć tej informacji.
Tylko czy taki proces zachodzi zawsze? To znaczy, że każda gwiazda jest skazana na taki koniec? Nie. Jak już wspomniałem, niektóre gwiazdy mogą mieć niewystarczającą masę. A nawet gdyby miały, to całe wydarzenie może nie zakończyć się wielkimi fajerwerkami, tylko czymś równie interesującym, bo taka gwiazda może zamienić się w gwiazdę neutronową. Mały obiekt kosmiczny, bo o średnicy około piętnastu kilometrów, który obraca się z prędkością kilku obrotów na milisekundę. Taki obiekt mógłby spowodować nasz koniec na kilka spektakularnych sposobów, gdybyśmy postanowili wylądować. Na takiej gwieździe w ułamkach sekundy zamienilibyśmy się w powierzchnię planety o wysokości atomu. Ale to jest gwiazda neutronowa. Nie chcecie lądować na gwieździe neutronowej. Jest jeszcze druga granica masy, a mianowicie górna. Ta wynosi około piętnaście mas Słońca. Czemu taka granica? Z racji na to, że gwiazdy o takiej masie nie pozostawiają po sobie gwiazdy neutronowej, a coś znacznie gorszego – czarną dziurę. A jak wiadomo, lepiej nie przebywać w okolicy czarnej dziury. Skoro już trochę bardziej dałem obraz, czym jest i jak powstaje supernowa, to przychodzi pora na kolejne pytanie. Czy jest się o co obawiać w naszej okolicy? Supernowe blisko Ziemi, czyli od jakoś dziesięciu parseków do trzystu parseków, parsek to kolejna odległość kosmiczna, są tak nazywane z racji na to, że mogą wpłynąć na biosferę na Ziemi. Supernowe mogą stanowić realne zagrożenie, jeśli będą odpowiednio blisko, czyli właśnie poniżej tych dziesięciu parseków, czyli około trzydziestu trzech lat świetlnych. Średnio takie wybuchy w odległości dziesięciu parseków od Ziemi występują co dwieście czterdzieści milionów lat. Sam wybuch nie jest zagrożeniem, bo materia nie dotarłaby z taką prędkością i gęstością, żeby mogła wyrządzić szkody na naszej planecie. Dociera do nas to, co też można zaobserwować tu na Ziemi przez odpowiednie przyrządy. To promieniowanie gamma, które jest odpowiedzialne za większość negatywnych skutków wybuchu supernowej dla planety pokroju Ziemi, to znaczy z organizmami żywymi, a przynajmniej podobnymi do naszej fauny i flory. Poprzez to promieniowanie w górnych warstwach atmosfery zaczynają się łączyć atomy azotu i tlenu w tlenek azotu, który z kolei niszczy warstwę ozonową na tyle, żeby powierzchnię Ziemi wystawić na groźne promieniowanie słoneczne i kosmiczne. Przez to ucierpiałby fitoplankton i rafy, a to miałoby zły wpływ na dietę morską, co mogłoby wpłynąć na ilość bioróżnorodności, która występuje na Ziemi. Wybuchy supernowych wpływają na życie na Ziemi, bo pomimo swojej niszczycielskiej natury, supernowe spowodowały, że prawdopodobnie przed nią oglądasz ten film. Jedną z rzeczy, która supernowa mogła pomóc zapoczątkować, to nasz Układ Słoneczny, bo blisko cztery i pół miliarda lat temu wybuchnąć mogła gwiazda z tamtego okresu, a przez wiatr kosmiczny, który rozpoczął zbijać ze sobą pył, który orbitował wokół młodej gwiazdy, ten pył przeistoczył się w planety, a jedną z nich była Ziemia. Wiemy o tym z pierwiastków, które występują przy takich wydarzeniach. Na dodatek właśnie przez supernowe, które mogły zmniejszyć bioróżnorodność na Ziemi, mogło to spowodować też powstanie większej bioróżnorodności. Zapisy geologiczne właśnie na to wskazują. Poprzez taki wybuch zwiększyła się ilość promieniowania kosmicznego, które spowodowało, że klimaty na biegunach się ochłodziły, co z kolei spowodowało większy wiatr, a co za tym idzie, większy ruch oceanu i składników odżywczych wzdłuż płytkich szelfów kontynentalnych. Kolejnym przykładem, gdzie zaobserwowano to, że informacje z supernowej do nas doleciały, jest odnalezienie żelaza sześćdziesiąt, czyli takiego żelaza, które ma o cztery neutrony więcej.
Ten izotop żelaza jest radioaktywny. Znaleziono go na dnie Oceanu Spokojnego. To żelazo nie jest stworzone nigdzie naturalnie w Układzie Słonecznym, ale za to jest stworzone właśnie tam w supernowej. Prawdopodobnie wybuch miał miejsce mniej niż trzydzieści parseków od Ziemi. Rozbłyski gamma mają miejsce kilka razy w ciągu miliarda lat, a jeden z nich zaproponowano jako przyczynę wymierania w Ordowiku. W tamtym okresie wymarło prawie sześćdziesiąt procent życia, które zamieszkiwało oceany. Czy teraz istnieje zagrożenie wybuchu supernowej, które wpłynęłoby na życie na Ziemi? Przewiduje się, że nie. Jest kilka kandydatek na to, żeby w przeciągu najbliższego tysiąca lat wybuchły. Gdyby to się wydarzyło, na niebie przez kilka miesięcy można byłoby zobaczyć gołym okiem takie wydarzenie, ale stanowiłoby to niewielkie zagrożenie dla Ziemi. I jednak, jeżeli w okolicy dwudziestu pięciu lat świetlnych od Ziemi znajduje się jakaś potencjalna supernowa, o której jeszcze nie wiemy, mogłaby zniszczyć ponad połowę warstwy ozonowej, co z łatwością wystawiłoby to nas na wiele rodzajów promieniowania. Za to przypuszcza się, że wybuchy supernowej bliżej niż dziesięć parseków wybuchają raz na od pięćdziesięciu milionów lat do pięciuset milionów lat. Niedaleko nas, jeżeli chodzi o te zjawiska, znajduje się układ I K Pegasi, który jest układem podwójnym, czyli potencjalną supernową typu jeden A. Ale ten układ miałby się oddalić na bezpieczną odległość, zanim wybuchnie. Teraz kilka kandydatek, które występują poniżej trzystu parseków. Tak jak już powiedziałem, I K Pegasi znajdująca się czterdzieści sześć parseków od nas, Spica osiemdziesiąt parseków od nas, Alpha Lupi sto czterdzieści jeden parseków, Antares sto sześćdziesiąt dziewięć parseków, nice, Betelgeza sto dziewięćdziesiąt siedem parseków i Rigel dwieście sześćdziesiąt cztery parseki od nas. Jak więc widać, jest kilka potencjalnych kosmicznych fajerwerek, ale nie powinny one zagrażać życiu na Ziemi. I jednym ze sposobów na zaobserwowanie supernowej przed dotarciem dobrze widocznego światła jest obserwacja neutrin, które jak wiadomo nie reagują za bardzo ze zwykłą materią, przez co przedostają się na zewnątrz wybuchu przez wszystkie znajdujące się tam pyły i gazy, tak samo przez te, które napotkają podczas swojej kosmicznej podróży. W taki sposób można odpowiednio szybko zareagować i skierować teleskopy na to ciekawe zjawisko. Jak więc widać, kosmiczne wybuchy w kosmosie nie są najrzadsze we wszechświecie i towarzyszy im przy tym bardzo dużo zjawisk, które na co dzień się nie zdarzają we wszechświecie. Powstają tam ciężkie pierwiastki z pyłów, jakie pozostaną po supernowej. W przyszłości może pojawić się tam kolejna gwiazda, a równie dobrze pył po tym wybuchu może rozproszyć się po całym kosmosie, jeżeli tylko odpowiednio byśmy długo poczekali. Zagrożenie takim wybuchem w okolicach Ziemi nie ma praktycznie wcale na ten moment, a planeta, na której żyjemy, mogła zostać zapoczątkowana przez wybuch supernowej. Tak samo jak i ty, który to oglądasz. Możesz składać się z pierwiastków po supernowej. Też wszystko, czego dotknąłeś, wszystko, na co spojrzałeś, może składać się z kawałków, które kiedyś powstały w wyniku końca tamtych gwiazd.